Reprezentuję firmę Linux Polska, która jest firmą w pełni open source'ową. Jesteśmy partnerem wielu firm z obszaru open source. Mam mówić o open source i chciałbym zacząć od historii, skąd w ogóle to się wzięło, skąd, kto zaczął ten ruch i czym on się różni od oprogramowania zamkniętego. Te postaci po lewej stronie tych trzech panów to są kluczowe osoby, które miały wpływ na rozwój open source, na rozwój wolnego oprogramowania. Wnieśli największy wkład w to, co w tej chwili możemy obserwować. Pana z prawej wszyscy znają, jest to przedstawiciel klasycznego, zamkniętego oprogramowania, jest to pan Bill Gates z firmy Microsoft. Otóż pierwszy, pierwszą osobą, która zaczęła ruch wolnego oprogramowania, był pan Stallman, który utworzył podstawy dzisiejszego open source i dalej kontynuowanego wolnego oprogramowania. Następny Eric Raymond jest to osoba, która stworzyła ruch open source. No i Linus Torvalds, który zdecydował się przystąpić do ruchu obydwu tych panów. Oni jako wizjonerzy I T stwierdzili, że nie może być tak, aby ludzie nie mogli sami kreować tego, czego potrzebują, aby nie mogli wnikać w istotę oprogramowania, zmieniać go i przystosowywać do swoich własnych potrzeb. Dlatego też pan Stallman utworzył tak zwane podstawy wolności oprogramowania. Te podstawy przewijają się później, przeniosły się później do ruchu open source. Zasad ruchu open source jest nieco więcej niż ruchu wolnego oprogramowania, niemniej jednak wszystkie te cztery podstawowe zasady wolnego oprogramowania są częścią open source. Katalog open source jest nieco szerszy. Tak jak powiedziałem, on dopuszcza między innymi łączenie oprogramowania otwartego z oprogramowaniem zamkniętym. Dopuszcza również, czy kieruje się głównie użytecznością produktu. Chce, aby to, co mamy, było jak najbardziej użyteczne i mogło znaleźć zastosowanie w wielu obszarach. Ruch wolnego oprogramowania koncentruje się na tym, aby wszystko, co jest, co składa się na rozwiązanie, było wolne. To jest troszeczkę inna filozofia. Niemniej jednak obydwie społeczności się rozwijają, z tym, że open source no nieco dynamiczniej, czego przykładem najlepszym jest firma Red Hat, obecna na giełdzie nowojorskiej od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, a obecnie firma ta, jak mówił Werner, przekroczyła miliard dolarów obrotu przy, z przychodu ze sprzedaży swoich rozwiązań.
Co jeszcze ważne, to obu tych twórców oprogramowania, czyli powiedzmy ruchu open source, to to, że oni pierwsi doszli do wniosku, że nie ma takiej firmy na świecie, która potrafiłaby zatrudnić tak dużą rzeszę ludzi do tworzenia oprogramowania. I stąd wywodzi się słynne powiedzenie, że, które jest wypowiedziane było przez pana Raymonda, wystarczająca liczba przyglądających się oczu sprawia, że wszystkie błędy są banalne. Z tym się spotykamy dość często. Mamy problem, zadajemy pytanie na forach, rozwiązanie znajdujemy zazwyczaj w ciągu kilku czy kilkunastu minut. Ktoś zawsze nam odpowie, bo ludzie pracują na całym świecie w różnych porach. Co dalej z tym open source'em się działo? Dzisiaj open source, też Werner o tym Państwu mówił, ja tylko przypomnę i zobrazuję to, on jest wszędzie. Jest w telefonach komórkowych, jest w urządzeniach codziennego użytku, jest instalowany na komputerach, nie tylko na serwerach, które były z gruntu przeznaczone dla, do używania przez Linuxa. Jest również na naszych desktopach. Wiele osób używa już na co dzień, na co dzień Linuxa na swoich komputerach. Telefony komórkowe z Androidem w tej chwili chyba najbardziej popularne i sprzedawane w setkach tysięcy każdego dnia na świecie. Bill Gates to osoba, która była i jest uważana prawdopodobnie nadal za wizjonera przyszłości I T. Niemniej jednak ja się z tą opinią nie zgadzam. Ten pan wielokrotnie zmieniał zdanie na temat tego, co się będzie działo w przyszłości. Wielokrotnie mówił o tym, że nie widzi szansy na to, aby ludzie pracowali za darmo dla kreowania jakichś tam rozwiązań I T, bez wynagrodzenia. Tak oczywiście nie jest, czego open source jest najlepszym przykładem. Ten pan mówił jeszcze przed, w połowie lat dziewięćdziesiątych, że internet no niespecjalnie się przyda. W roku dwa tysiące piątym bodajże twierdził, że nie wyobraża sobie życia bez internetu, czyli diametralnie dwie różne opinie. Ten pan jest uważany za największego filantropa na świecie. Wydaje dziesiątki miliardów na pomoc w różnych obszarach świata, na pomoc szkołom, uczelniom. Natomiast dziwi mnie, że nie zdecydował się do dziś na otwarcie swoich rozwiązań. Być może jest w nich tak duży bałagan, że, że boi się to pokazać. Natomiast twórcy ruchu open source i wolnego oprogramowania, decydując się na to otwarcie i pokazanie tego, co mają, tego, co robią, stworzyli miliony, miliony miejsc pracy, dali ludziom szansę na zarabianie pieniędzy, na tworzenie firm, przedsiębiorstw. Wydaje mi się, że to jest ta filantropia wyższego rzędu. Ona coś daje, co kreuje nowe szanse, natomiast konsumpcja pieniędzy no, jest skończona.
Czym się różni wersja społecznościowa od wersji Enterprise? To być może Państwo wiecie, ale ja tylko skrótowo powtórzę. Wersja Community jest tworzona przez społeczność, biorą w niej udział ludzie, firmy, producenci sprzętu, powstają różne pomysły. Firmy takie jak Red Hat tworzące wersje komercyjne w pewnym momencie dokonują wyboru, co wejdzie w skład wersji Enterprise, która później będzie wspierana przez wiele lat w określonej konfiguracji. Dodają do tego certyfikację, co jest bardzo ważne, tego nie ma w wersjach Community. Certyfikację sprzętu, certyfikację aplikacji. W firmie Red Hat jest tego setki tysięcy. Do tego dokładane jest, dokładane są wartości związane z udzieleniem wsparcia na miejscu w różnych obszarach i regionach, czyli tak zwane programy partnerskie. Dokładane są programy wspierające twórców aplikacji. Dokładane w końcu jest wsparcie i, i inne usługi, które Red Hat oferuje, na przykład szkolenia czy, czy doradztwo. Oprogramowanie open source, to z czym mamy problemy, to jakby zrozumienie, dlaczego musimy płacić, za co, za co płacimy. Ono jest dostarczane w zasadzie na jednej wzorcowej licencji G N U G P L, którą Państwo wszyscy pewnie znacie albo słyszeliście o niej. To zapewnia nam, że mamy dostęp do tych wszystkich wolności, które są, były określone jako podstawa ruchu. Czyli, że jest dostępny kod źródłowy, że możemy go zmienić, że możemy go modyfikować i możemy go dalej sprzedawać bądź udostępniać kolejnym użytkownikom bez żadnych opłat. Red Hat bierze pieniądze za to, co jest na samym końcu, czyli to, co mamy w czerwonym obszarze, obszarem oznaczone, czyli za usługi związane z tym oprogramowaniem. Między innymi jest to utrzymanie wersji w tej chwili przez lat dziesięć każdego oprogramowania, za wsparcie telefoniczne, wsparcie online oraz za <clears throat> wersje binarne oznaczone jego markami, jego marką, no, której jest właścicielem. I za to właściwie płacimy. Jeżeli nie chcemy płacić, to wersje oprogramowania znajdujące się w Enterprise, w Red Hat Enterprise Linux są dostępne. Możemy sobie je wziąć, możemy je sami skompilować i używać w wersjach własnych Linuxa. Czasami się tak dzieje, takie, takie przykłady na świecie są. Są również znane firmy typu Oracle, które mają zaadoptowane rozwiązania Red Hatowe w swoim, w swoim produkcie zwanym Unbreakable Linux, z tego co pamiętam. No i próbują go używać. To jest, to jest dopuszczalne.
Podsumowując, masz prawo do wszystkiego, możesz zrobić z oprogramowaniem co chcesz, z wyjątkiem sytuacji, w których chociaż jedna subskrypcja jest objęta wsparciem Red Hata, to wszystkie inne również powinny być, muszą być, przepraszam, objęte wsparciem, bo inaczej nie masz rozwiązań Red Hata, a jest to również zabezpieczenie, żeby nie korzystać z jednej subskrypcji dla wielu systemów, bo to może zagrozić wizerunkowi firmy Red Hat, niekoniecznie będzie dobrze zrobione i przed tym się Red Hat broni. Nie przed tym, żeby wam nie udostępnić oprogramowania, tylko broni się przed tym, żeby nie nadużywać, nie nadużywać znaku towarowego i dobrego imienia tej firmy, bo to imię dobre jest. Jeżeli zdarzy się, że nie mamy na wszystkie subskrypcje, nie ma wykupionych subskrypcji na wszystkie systemy, których używamy, no to wówczas możemy się spotkać z konsekwencją. Ta konsekwencja jest również zapisana w Enterprise Agreement. Tą konsekwencją jest zerwanie umowy i zaprzestanie świadczenia supportu do wszystkich posiadanych przez daną firmę systemów. To się nie zdarzyło jeszcze w Polsce, aczkolwiek były firmy niektóre wzywane przez Red Hata do wykupienia, do wykupienia subskrypcji na całą posiadaną liczbę systemów komputerowych. Zazwyczaj te sprawy załatwia się polubownie. Nie jest to straszna rzecz. Można używać, ale wtedy nie mamy wsparcia. Kolejny problem, który wiąże się z licencjonowaniem czy z open source'em, to problem księgowych, problem zarządzających majątkiem oraz problem czyniących zakupy. No, jednym pasuje, żeby to był wydatek w majątek, czyli tak zwany capex, innym pasuje, żeby to był OPEX, czyli wydatek operacyjny. Klasycznie, jeżeli podejdziemy do tego zagadnienia, to trzeba powiedzieć, że jest to wydatek operacyjny, dlatego że kupujemy usługi, które nastąpią w przyszłości, ale są to usługi. Natomiast można to <laughs> zinterpretować również inaczej, że kupujemy prawo, prawo do czegoś. Samo oprogramowanie nie jest, czy nie ma opłaty licencyjnej. Niestety, ile instytucji, ile urzędów, tyle interpretacji. Jest to dość, dość duży problem dla wielu, wielu firm. Niektóre firmy zarządzają swoim majątkiem poprzez wzrost wartości firmy, poprzez wzrost majątku. Inne firmy są zainteresowane tym, aby wydatki jak najszybciej znalazły się w kosztach i żeby można było to szybko ujawnić w tak zwanym rachunku wyników, czyli pokazać efekty działalności firmy w sposób jak najbardziej rzetelny. To jest problem, ja myślę, że on będzie musiał być rozwiązany bardzo szybko, dlatego że <clears throat> jest, jest zażywy w tej chwili.
Trochę o przykładzie firmy Open Source, czyli o naszej firmie. Firma jest stosunkowo młoda. Zajmujemy się od dwóch lat open source'em, od trzech. Podwaliną pod założenie firmy było, była potrzeba dostarczania usług wsparcia lokalnie. Są instytucje, które korzystając ze wsparcia producenta telefonicznego czy z dostarczania mu patchy, potrzebują jeszcze, żeby inżynierowie byli dostępni na miejscu. Znaleźliśmy sobie taką niszę, stworzyliśmy firmę. Jak Państwo widzą, w ciągu kilku lat zdobyliśmy również najwyższe certyfikaty firmy Red Hat i nie tylko. W tej chwili jesteśmy premier partnerem firmy Red Hat jedynym w Polsce i certyfikowanym we wszystkich obszarach, obszarach, które są dostępne dla partnerów, czyli w obszarze wirtualizacji serwerów aplikacyjnych i systemu operacyjnego. No a w tym roku wypuściliśmy również własny produkt open source, o którym mówił Leszek wcześniej. Udało nam się go już nie tylko sprzedać, ale wdrożyć również z sukcesem w kilku instytucjach bardzo poważnych. Mam nadzieję, że będziecie Państwo uczestniczyli w rozwoju tego oprogramowania i że odniesie ono sukces. Żeby być na rynku open source, nie wystarczy pobrać oprogramowanie ze stron. Trzeba budować kompetencje. Nie da się zostać partnerem żadnej firmy open source, nie będąc, nie posiadając kompetencji, nie zdając egzaminów, nie chodząc na szkolenia. To jest niemożliwe. Prosta sprzedaż produktów czy subskrypcji to jest rzecz skończona w tym momencie. Jeżeli firma nie będzie budowała kompetencji własnych, bądź użytkownicy nie będą budowali własnych kompetencji, nie mają szans na przetrwanie na tym rynku, bo zmiany są tak szybkie, tak głębokie, że trzeba mieć tą wiedzę, wiedzę zawsze na, na bieżąco. To wymaga oczywiście inwestycji. Również posiadanie kompetencji czy certyfikacji stwarza szansę na współpracę z poważnymi, potężnymi instytucjami. Państwo dziś widzieli tutaj nagrodzonych na naszej konferencji za używanie produktów open source, za kreowanie tego rynku. To są naprawdę poważne instytucje, to są największe polskie instytucje, nie tylko z branży I T, to są również użytkownicy typu banki. Żeby z nimi współpracować, trzeba mieć, trzeba mieć takie te kompetencje. Ich nie interesuje zakup subskrypcji, interesuje ich technologia jako całość. I w zasadzie podsumowując, open source dzisiaj to jest wielkie, poważne, komercyjne rozwiązanie do zastosowań biznesowych.
na którym można zarobić, które daje szansę, które jest otwarte na współpracę. Każda firma open source jest otwarta na współpracę. Do, zachęcam Państwa do tego, abyście korzystali z rozwiązań i sami starali się kreować czy swoje działy wewnętrzne, czy, czy może nawet firmy w oparciu o ten fragment rynku. Na pewno tutaj można więcej zarobić niż w oprogramowaniu zamkniętym. Tutaj marża czy upusty dla partnerów nie są zazwyczaj określane. Są pewne ceny, ale wszystko jest otwarte i możemy dołożyć swoje własne usługi, możemy dołożyć własne pomysły do danego oprogramowania, wziąć za to pieniądze. Naprawdę są to dużo większe możliwości. Czy są jakieś pytania do open source? To ja w zasadzie tyle. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.